Hej, cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku 6:30. Podaliście naprawdę wiele propozycji odnośnie tego, jak ta seria ma się nazywać i naprawdę te propozycje było przeróżne były, słuchajcie, były przeróżne, naprawdę. Dzień dobry, bo chciałbym powiedzieć wam dzień dobry, słuchajcie, w ten piątkowy poranek. Czy tam kiedy to oglądacie, wiem, że niektórzy idąc do pracy oglądają, niektórzy idąc do szkoły. Nieważne, nieważne, słuchajcie, wracamy do propozycji nazwy. No więc, moi drodzy, propozycji było wiele, na przykład poranny budzik albo budzik JEŻYK. Nie wiem dlaczego, znaczy no wiem, bo tu jest jeż, tak? Bo tu jest Ramus i w ogóle, czy tam moja fryzura. Niektórzy podawali propozycje z kominkiem. Ostatecznie najbardziej w sumie chyba podoba mi się te 6:30 czy te 6:30, w zależności jak to będziemy nazywali, ale podawaliście taką propozycję i ta propozycja najbardziej przypadła mi po prostu do gustu. No, także tak zostaniemy. I chciałbym zdementować dwie plotki odnośnie naszego podcastu. Pierwsza sprawa to, że kominek jest elektryczny. Nie, to jest naturalny kominek, mógłbym go zgasić nawet teraz, słuchajcie. To jest kominek bioekologiczny, na taki olej, no nieważne. Druga sprawa to to, że często w komentarzach pojawia się, iż mój koc jest kradziony. Nie, nie ukradłem wam go z domu. To jest mój kocyk. Prawdopodobnie trafiliśmy na ten sam produkt, czy też nasi rodzice w sumie, bo ja tego koca nie kupowałem, nawet nie wiem skąd go mam. U siebie w pokoju, ale go mam. No, mniejsza. Okej, dobrze. Dzisiejszy temat, moi drodzy, będzie związany z tym oto tutaj gościem, który cały czas syczy i nie chce się wam pokazać, czyli z Ramusem. Tylko ja muszę znaleźć sobie to, co napisaliście. On się zaraz sturla, uwaga. Brawo. I moi drodzy, już wam czytam. No więc, komentarz napisała Democisz. DeeJay, mam takie pytanko. Opowiedziałbyś coś o opiece nad jeżem, ponieważ chciałbym, przepraszam. Czyli jednak to facet. Też sobie takiego sprawić, a nie do końca wiem, czy jestem w stanie zapewnić mu warunki. Pozdrawiam, do następnego. Ja również pozdrawiam i dzisiejszy temat będzie związany z pigmejskimi jeżami afrykańskimi. Przede wszystkim wiele osób myli tę sprawę, że są to zwykłe jeże z lasu. Nie, to są, moi drodzy, hodowlane jeże, które się kupuje. One kosztują w zależności gdzie kupicie około 400 zł. Koszt utrzymania takiego jeża nie jest drogi, bo musicie kupić tylko w sumie trocinę. Nalejecie mu wody raczej z kranu, no bo taką się napije. No i kupicie mu żarcie. A żarcie to jest tam przedział 5-10 zł max na jakieś 3 tygodnie, myślę, miesiąc, coś takiego.
Jeżeli chodzi o opiekę, nie trzeba jeżem się za bardzo interesować, on sobie sam poradzi, szczególnie że prowadzą jeże nocny tryb życia. Jeżeli chodzi o przyzwyczajenia, no to w zależności od jeży. Jeże jedzą też drewnojady, jedzą inne takie robaczki. Niektóre potrzebują na przykład zabawki. Gdzieś tu miałem, nie wiem gdzie, bo tu jest taka, moi drodzy, no nie wiem, no nie będę teraz szukał, ale gdzieś tu miałem kołowrotek. Można też dać kołowrotek, jeżeli na przykład jeż nie ma odpowiedniego terrarium. Ja mam dosyć duże terrarium, bo mam terrarium po, moi drodzy, rybkach. I to takich dosyć solidnych rybkach, więc on ma gdzie sobie pobiegać. Jeżeli jesteście osobami, które w nocy potrzebują spokoju, ciszy, to jeż nie jest dla Was. Jeżeli chodzi o mycie, no to można, z doświadczenia wiem, że nie trzeba zbyt często. Jeże sobie same też poradzą, niektórym trzeba obcinać pazurki, a tak ogólnie jeż nie potrzebuje jakiejś większej, moi drodzy, potrzeby bycia w kontakcie z człowiekiem. Zresztą, jak widzicie po Ramusie, on nie jest zbyt ochoczy do tego, żeby się ze mną komunikować w żadnym stopniu. On żyje swoim życiem, często syczy. Generalnie poradzicie sobie na pewno z opieką jeża, jeżeli będziecie takiego owego mieli. Te wszystkie kolce, które on posiada, właściwie to są włosy, tylko one są wypełnione w środku powietrzem, niczym więcej. Są puste po prostu w środku, są jak szpilki. No i można się skaleczyć, jeżeli jeża byście tak mocno chwycili. Także tego bym nie polecał, aczkolwiek to jest fajne zwierzątko i na pewno jest bardzo oryginalne, bo wśród swoich znajomych, których mam, tych tutaj na miejscu, nie mówię o tych wirtualnych, to moi drodzy, tylko ja mam jeża. Także możecie się zastanowić, czy warto takie coś kupować. Znaczy takie coś, no takie zwierzątko, no. No bo to jest zwierzątko jednak. No i tyle w sumie, jeżeli chodzi o jeże. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące jeżów, jeży czy Jerzego, chociaż żadnego Jerzego nie znam, to możecie pisać w komentarzach, ja chętnie odpowiem, a być może odpowie Wam na nie Ramus. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie, nie będę dłużej przedłużał Waszego poranka. Widzimy się w kolejnym odcinku, podawajcie propozycje tematów, które możemy ruszyć w kolejnych odcinkach. Jak widzicie, nawet nie wziąłem łyka herbaty, tylko się nią oblałem. I tym niemiłym akcentem będę kończył, także dziękuję Wam bardzo serdecznie. Cześć!